Dzień dobry, bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj w Elblągu, który mnie tak pięknie, tak wspaniale i tak ciepło przywitał. Bardzo się cieszę, że w każdym miejscu w Polsce te postulaty programowe, które prezentuję, spotykają się z ogromnym zainteresowaniem. Trzy najważniejsze rzeczy wysuwają się cały czas na to pierwsze miejsce ex aequo. Praca dla młodych, kwota wolna od podatków i pomoc dla przedsiębiorców, żeby oni mogli napędzać gospodarkę, stworzyć miejsca pracy dla tych młodych ludzi. To są trzy kwestie, które są podejmowane najczęściej. Bardzo się cieszę, że z takim odzewem mój program się spotyka i jestem zaszczycona, że mogę być w Elblągu. Bardzo mnie to cieszy. Zawsze jest tak, że jeżeli prezydent będzie uzależniony od wpływów jakiejś partii, to będzie problem z wetowaniem ustaw i mamy do czynienia z taką sytuacją obecnie, że przechodzą buble prawne, prezydent nie jest w stanie z różnych powodów ich zawetować, to jest bardzo niedobre. Prezydent powinien być niezależny, stać na straży konstytucji i to jest jego podstawowy obowiązek. Źle się dzieje, że w kwestiach, gdzie prezydent może inaugurować debatę na różne palące problemy, tej debaty brakuje. Nie mówi się w ogóle o tym, że stoimy przed drugą falą emigracji młodzieży. Gdziekolwiek jestem, w jakimkolwiek miejscu w Polsce, przychodzą rodziny, przychodzą młodzi ludzie i pytają: pani kandydatko, nie ma pracy, ja wyjeżdżam, ja nie chcę tutaj mieszkać, ja nie mam tutaj żadnych perspektyw. To jest straszne. I przed taką falą, właśnie drugą falą emigracji stoimy. Nikt nie podjął na ten temat żadnej dyskusji. O młodych przypominają sobie wszyscy tylko na potrzeby kampanii wyborczych i to jest bardzo niepokojące. To mnie bardzo boli. W kwestiach wszystkich światopoglądowych ja zawsze będę zgadzała się z wolą obywateli. Mnie się bardzo nie podoba, że politycy i prezydent, i rząd, i posłowie nie mają zaufania do obywateli, a powinni mieć. Ta reprezentacja, bo mamy rok historyczny, po wyborach prezydenckich będą wybory do parlamentu. Ja jestem przekonana, że Polacy sobie jak najlepiej wybiorą swoich przedstawicieli, swoich reprezentantów i ja na pewno w sprawach światopoglądowych woli narodu nie będę wetowała.